Amadeusz Ferrari Roślik.
Amadeusz wniósł na wagę osiemdziesiąt trzy sześćset, więc nie zrobił limitu wagowego siedemdziesiąt osiem kilogramów. Zapraszamy na środek. A jego przeciwnikiem jest
Adrian Polak Polański.
siedemdziesiąt siedem trzysta, a więc poniżej nawet ustaloni-, ustalonego limitu wagowego. Zapraszam na środek. Moi drodzy, wiem, że czekacie na face to face, ale musicie poczekać odrobinę, bo będzie od razu po ważeniu. Poprowadzi go Boxdel i Sylwester Wardęga, więc już teraz serdecznie na niego zapraszam. Natomiast na pewno zadam kilka pytań. Zrobiłeś limit wagowy, nawet poniżej. Twój przeciwnik nie zrobił. Skomentujesz to.
Nie wiem, tego nie trzeba komentować. Wydaje mi się, że mój przeciwnik powinien się na ten temat wypowiedzieć. Dlaczego e, nie zrobił limitu wagowego? Przewyżył go o pięć i pół kilograma.
Okej, ja od razu do Amadiego. Dobra, Amadi, co się wydarzyło? Dlaczego nie zrobiłeś limitu wagowego? siedemdziesiąt osiem kilogramów, a ty miałeś na ważeniu rano osiemdziesiąt trzy sześćset.
No co mogę powiedzieć? dziesięć dni byłem przekonany, że nie ma żadnej walki. Została odwołana. E, nie miało mnie być w ogóle na konferencji. Na konferencji się zdecydowałem na walkę, więc konferencja była w niedzielę. M- e, ważenie mamy w piątek, czyli od poniedziałku do czwartku miałem cztery dni e, na zbicie siedmiu kilo, stw- ponad siedmiu. Stwierdziłem, że nie będę tego zbijał, poinformowałem o tym włodarzy, bo po prostu miałem na to za mało czasu. E, no jak miałem kontuzję, to siedziałem w chacie i żarłem, niestety, bo byłem smutny. No ale jest jak jest, no nic nie zrobię z tym.
Formuła bokserska, e, rękawice meksykańskie. Więcej szczegółów, słuchajcie, u Boxdela i u Sylwka na face to face.
E, mamy jeszcze tutaj naszego ukochanego sędziego z mojej walki z Kasjuszem, e, sędzia Wiesław Rupiński, którego pokochała cała Polska, e, też e, wypowie się na temat różnicy wagowej e, w tego typu walce.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. No jest to dla mnie wielki zaszczyt.
Wielka chwila, że mogę się z tak wspaniałą publicznością tutaj w Gliwicach spotkać. Przejechałem siedemset kilometrów, z powrotem to samo, tysiąc czterysta kilometrów i sobie nie wyobrażam, że mimo tej dysproporcji wagowej, która tu wystąpiła, no życie jest matematyką, waga nie kłamie, te pięć kilogramów to jest dużo, ale nie dla Polaka. Od dzisiaj dla mnie, dla pana Polaka. To nie jest za dużo. On sobie poradzi, to jest wielki kozak, on wyjdzie i on będzie boksował, bo to jest wojownik. Natomiast jeżeli chodzi o Ferrariego, no trochę jestem mm, zaskoczony, zasmucony, rozczarowany, że wiedząc o takiej walce, że cała Polska na nią czeka i nie tylko Polska, że pozwolił sobie na, na taką, powiedzmy, sytuację, że dużo więcej waży. Ale to, że dużo więcej waży, to nie znaczy się, że y, ta walka będzie pod dyktando jednego zawodnika. Będzie to walka prowadzona w formule bokserskiej, w formule fair play. Ja to biorę na klatę. Nie ma się prawa cokolwiek złego zdarzyć, mimo tej dysproporcji. Myślę, że będziemy wszyscy zadowoleni. I zawodnicy, i publiczność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wami panowie, tak więc odpalcie muzykę i zaczynamy face to face.
Ja nie bez tagi, bez tego patrz. Nie obiecuję, że nie będzie rękoczynów. Obiecuję. Hmm.
Energia buzuje i panowie tutaj ewidentnie wypłukani z emocji.
Wiesz, że przegrywiesz.
Ni chuja, ni chuja. Ciężki knockout.
Obiecujesz wszystkim, że będzie ciężki knockout?
Nie, nie chcę obiecać, bo jak słowa nie dotrzymam, to będzie lipa. Ale po to idę.
Dziękuję.